Rozmawialiśmy kilkakrotnie ostatnio, w ciągu kilku ostatnich dni, między innymi przypominam sobie rozmowę, kiedy zdzwoniliśmy się, byłeś w lesie i powiedziałeś mi pamiętne słowa.
Tak jest.
No właśnie, pamiętasz te słowa? Co powiedziałeś na temat tego kryzysu dzisiaj?
Nie wiem, o których mówisz. Nie, nie wiem, byłem tak skupiony na rozmowie, że...
Możesz nie pamiętać, powiedziałeś, dobrze, że mi kiedyś to powiedziałeś, żebym przygotował się na kryzys. Jak ty się przygotowałeś na kryzys, Marcin, że możesz dzisiaj spokojnie odetchnąć i powiedzieć, generalnie nic się nie stało, Polacy, mamy kryzys, mamy koronawirus, mamy dzisiaj dla wielu, wielu osób, bo myślę, że jest iluś tam zarażonych, zagrożonych życie.
<laughs>
Dlaczego ty dzisiaj śpisz spokojnie?
Jak poznaliśmy się na studiach, to było lat temu z 15 pewnie już, mówiłeś o czymś takim jak poduszka finansowa, bezpieczeństwo finansowe, wolność finansowa, że nie będzie emerytur. I kurde, ja w to uwierzyłem. Ja w to uwierzyłem, że trzeba takie coś zbudować. Miałem mój kryzys lat temu 10 prawie już, pomogłeś mi z niego wyjść i powiedziałem sobie, że już więcej takich wtop nie będzie i poduszka finansowa jest super ważna, więc słowem kluczem jest poduszka finansowa, czyli słynne twoje znowu pytanie, ile miesięcy przeżyjesz z pieniędzmi, które masz bez pracy? Im ta liczba jest większa, dłuższa, tym jest to,
Czyli Marcin, bo jakby też chyba możesz tego nie pamiętać, ale ja wtedy powtarzałem jeszcze jedno zdanie, mianowicie, że kryzys przychodzi zawsze. Kryzys przychodzi zawsze, czy nam się to podoba, czy nie. Jest tylko jedna kwestia, czy będziemy na ten kryzys przygotowani, czy nie będziemy na niego przygotowani. Ty miałeś wcześniej biznes zupełnie inny niż masz teraz. Miałeś biznes oparty na normalnym, tak zwanym modelu biznesowym, czyli miałeś wynajęte biura, zatrudnionych ludzi, koszty na poziomie, jakie miałeś koszty wtedy w tym biznesie miesięczne?
wiesz, 150 tysięcy, może trochę więcej.
Ile?
No, 30 osób na pokładzie.
30 osób zatrudniałeś. To ryzyko, że to skończy się źle, było dosyć spore, biorąc pod uwagę, że byłeś świeżo upieczonym absolwentem uczelni i doświadczonym.
Byłem dzieciakiem bez doświadczenia, który miał farta, bo skoczyły mu wielkie zamówienia od klientów i dlatego zbudował szybko firmę, która miała za tym nadążyć. I dzisiaj bym tą firmę nazwał firmę zrobioną w filozofii kruchości, czyli takiej bardzo podatnej na upadek. I śmieję się, że w sumie przez ostatnie 15 lat budowałem antykruchą firmę, czyli taką, jaką mam teraz. Bez pracowników, bez biura, zdalną, ale nie taką backpackerską, że wiesz, robię komuś stronki za 100 dolarów i mieszkam w Tajlandii, tylko wiesz, solidny, mocny biznes, który się rozwija. I ludzie płaczą, bo musieli zwolnić pracowników. Ja ich nie mam, bo muszą biuro płacić. Ja go nie mam. I to nie jest tak, że się cieszę z tego, że ha, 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 zobaczcie, u mnie jest zajebiście, bo nie jest u nikogo zajebiście. Każdy zostanie tak po dupie, że oh my god, ludzie tego jeszcze nie wiedzą. Też o tym mówiliśmy w lesie.
Więc to jest słowo klucz, czyli jak mogę działać najbardziej efektywnie z minimalnym zapotrzebowaniem na narzędzia, czyli jak to poukładać, żeby to był biznes oparty na zasadach antykruchości.
Dobrze, to powiedz proszę naszym widzom teraz, Marcin, co należy dzisiaj zrobić, bo ten kryzys pewnie, w zasadzie jestem pewny, że on minie, tak? Wynaleziona zostanie szczepionka, lekarstwa, być może już, może to potrwać kilka miesięcy, ale minie. Ale myślę, że będzie następny. Czy za kilka lat, czy tak jak teraz kilkanaście, my tego nie wiemy. Co należy zrobić, Marcin, twoim zdaniem, jako już teraz bardzo doświadczonego dziesięcioletniego przedsiębiorcy, o czym powinien dzisiaj człowiek myśleć, żeby biznes budować nie na piasku i nie na glinianych nogach, a na skale, bo opoka to mi się źle kojarzy, bo wiem, co to jest opoka jeszcze z minerałów na studiach, ale na skalę, żeby budować. Co byś dzisiaj ty, jakie dałbyś rady dzisiaj naszym słuchaczom, jak mają dzisiaj budować swój biznes? Bo ty jesteś takim, można powiedzieć, przykładem, jesteś wzorem bardzo dużej zyskowności firmy przy relatywnie niskich kosztach.
Moje koszty prowadzenia biznesu są tak turbo małe, że jest wręcz abstrakcja. I ja tobie dużo zawdzięczam w tym temacie właśnie, więc ja bym też to podzielił na kilka etapów. No to pierwszy etap no to zbudowanie jak najszybciej gotówki, czyli to nie jest tak, że jest za późno, żeby teraz dzisiaj zarabiać pieniądze, bo można to robić cały czas się dzieje, więc teraz jest pełne skupienie na tym, żeby ten cash się pojawił, nieważne czy w ręku, czy na koncie. Później jest etap przeczekania i później etap rozwoju. W chwili obecnej jesteśmy w etapie tym pierwszym w moim odczuciu, w mojej ocenie, że można jeszcze zarabiać pieniądze i ludzie wydają pieniądze na coś innego niż jedzenie i zasoby potrzebne do przetrwania, bo widzę też to w zamówieniach u nas w sklepie są.
Znaczy pieniądze nie, Marcin, nie zniknęły nagle z rynku, pieniądze dalej są na tym rynku, one nie zniknęły.
Oczywiście, więc ja na przykład komunikuję, hej, kupię sobie książkę, bo jak przestaną działać kurierzy, no to wam ich nie wyślę. I ludzie mówią, tak, kupię sobie książkę właśnie na ciężkie czasy. I niektórzy traktują to równie ważnie jak kupno, nie wiem, ryżu, to potrzebują mieć książki, która pozwoli im ten czas efektywnie przeżyć. Więc budowanie biznesu z perspektywą tego, że z tego wyjdziemy, to ja widzę w dwóch obszarach. Jeden to jest kwestia tej pandemii wirusa na poziomie biologicznym, a druga na poziomie gospodarczym. I to nie jest tak, że mamy teraz koronaferię i za 2 tygodnie wracamy do szkół i będzie zajebiście, tylko będziemy przeżywali później ogromne konsekwencje kryzysu gospodarczego, który już się dzieje. Więc im szybciej ta poduszka jest zbudowana, jeszcze raz powtórzę, że teraz, dzisiaj jest na to czas i przestrzeń, żeby tę poduszkę finansową jeszcze budować, jak najszybciej, jak się da, rabatami, promocjami, żeby tylko zwiększyć swoją płynność, no i rozpisać sobie, z jakiego powodu ten biznes dzisiaj ci upadł, bo na pewno są ludzie, którym teraz biznesy upadają, i zrobić coś przeciwnego, i robiąc coś przeciwnego, szukamy środka.
Czyli mając pracowników, idziesz w skrajność, teraz nie masz pracowników. Miałeś wielkie biura, nie masz teraz biura i tak musisz zrobić robotę. I się okazuje nagle, że można ludzi leczyć zdalnie, przez telemedycynę, przez rozmowę z lekarzem. Nie trzeba iść do szpitala, żeby tam jakieś kwitki wypełniać, żeby przyjął cię lekarz rodzinny. No kurczę, można. Nagle ludzie mają dyscyplinę, żeby siedzieć na dupach w domu i pracować zdalnie. A wcześniej nie, nie, muszę iść do biura, bo nie mogę się w domu skupić.
Nawet urzędnicy potrafią załatwiać sprawy na telefon, Marcin.
Możesz się skupić. Prawda? I ja też myślałem kiedyś, że nie można pracować bez biura. Praca nie ma nic wspólnego z biurem. Praca jest pracą.
Marcin, powiedz mi, ile procent biznesu masz w tej chwili w internecie?
Dzisiaj 100%. <laughs>
<laughs> To właśnie tak myślałem, że dzisiaj masz 100% biznesu w internecie.
Dwa tygodnie temu miałem 90%, a 7
Jak mocno spadły ci obroty?
nie spadły mi.
Tego się właśnie spodziewałem. Natomiast chciałbym zaprosić teraz naszych trenerów jeszcze na salę. Kochani, bo już jest 9:59. Zapraszam was do tego, żeby zadać pytania Marcinowi. Mamy 2 minutki.
Marcin, przede wszystkim gratulacje. Fenomenalnie. Z jednej strony powiedziałeś, że to nie jest backpackerski biznes, ale mimo wszystko podróżujesz, napisałeś książkę o przedsiębiorcy w podróży, także tutaj Cię łapię bardzo pozytywnie za słowo. Marcin, dzisiaj jeśli ktoś chciałby założyć swój biznes, to rozumiem, że Ty radzisz zdecydowanie nie inwestować w biura, nie przeinwestowywać pieniędzy i skupić się tylko i wyłącznie na zadaniowości. Jakie te pierwsze zadania jako młody przedsiębiorca albo ten, który jest dzisiaj na rynku, mógłby wdrażać? Co można zrobić?
Wiem, co powiem. No powiedz to, Marcin.
No przede wszystkim przedsprzedaż, po pierwsze, a po drugie, <laughs> no bo wszyscy zaczynają od dupy strony, czyli budują biuro pracowników, też tak zrobiłem, też taki byłem kiedyś, ale później, dobra, gdzie jest klient? Ale masz stałe koszty, jak cię gonią stałe koszty, to jest trochę ciężej być elastycznym i zmieniać biznes model i robić pivoty startupowe. My mieliśmy farta, zrobiliśmy konferencję 7 marca na prawie 500 osób, 3 dni później było B2B eventu. Mówiliśmy, że to będzie ostatni event ever. Kurde, był, nie? Prorocze słowa. Ale sprzedajemy teraz na przykład nagrania z tej konferencji. I to jest, co się dzieje teraz. Kończymy tą sprzedaż dzisiaj wieczorem, więc można kupić nagrania z konferencji i to jest cyfrowa wersja eventu, który mieliśmy nagranego wcześniej. Więc też dla mnie istotne jest to, żeby budować swój brand i dawać ludziom wartość. Jak te czasy, jak mówił Fryderyk, złe się skończą, bo one się, kurde, muszą skończyć. Więc pytanie, jaki dług wdzięczności u społeczności teraz będzie, która będzie siedziała w 100% w domu, oglądała internety, zbudujemy.
No tak, wszystko przemija.
Można nic nie robić, a można robić to samo, co się robi do tej pory.
Ja myślę, że kluczowa jest elastyczność, nie? Bo zauważcie, że o ile na przykład teraz osoby, które pracują przez internet, mają komfortową sytuację, ale gdyby ten internet nam wyłączyli teraz, akurat taki kryzys by był, że serwery w United States by padły i internetu nie ma na przykład, nie? Że ta elastyczność przełączania się na...
I co byś wtedy robił? Bo ja mam odpowiedź. Co byś wtedy robił?
Słucham?
Coś wtedy robił?
No ja bym to wtedy bardziej stacjonarnie wszystko prowadził w mojej działce.
Ale nie wolno, bo się zarazi.
Na balkonie, na balkonie.
Nie możesz, musisz siedzieć w domu i nie możesz wyjść poza dom. Ja bym robił dokładnie to samo, co robię teraz, tylko że moment uploadu byłby w momencie, wtedy się pojawi internet.
No ale nie miałbyś internetu.
Czyli Fryderyk by robił codziennie swoje kluby, nawet bez ludzi, bo
Tak, też o tym myślałam.
Tak.
później by im to dał.
Dokładnie.
Dokładnie, też o tym myślałam, że to byłby czas na pisanie książek, artykułów, przygotowywanie materiałów, na to, żeby później mieć już fajną bazę.
Kochani, dokładnie.
Dzięki.
Jak powiedział Seneka starszy, kiedy przygotowanie spotyka się z okazją, zapracowałbym na to przygotowanie. Marcin, dziękujemy Ci już z całego serca za
Dziękuję bardzo,
Brawo,
to, że przyjąłeś
pozdrowienia.
Marcin, super.
nasze zaproszenie. I dziękuję za dobre słowa, bo myślę, że nasi słuchacze też dużo z tego wyniosą.